Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Grybel, Gadżet Team.
Witam serdecznie.
Krzysztof, wielkie gratulacje, wielkie gratulacje. Ty jesteś kapitanem tego teamu i stworzyłeś, można oficjalnie powiedzieć, w 12. kolejce Gadżet Team mistrzem Sufiks pierwszej ligi. Na twoje ręce składam gratulacje, Krzysztof. Opowiadaj, jak to dzisiaj było podczas meczu.
Dziękuję pięknie. No co było? No, baliśmy się tego meczu bardzo, bo wiemy, jaką drużyną byli koledzy, aczkolwiek pomimo absencji Krzyśka Jasiurkowskiego, Dominika Zakartki, Artura też nie było, Cimci nie było. No brakowało nas kilku naprawdę, ale udało się zagrać mecz tak, jak żeśmy oczekiwali tego, no i co? No i jest mistrz.
Jest mistrz. No właśnie, mistrz pokazuje tak naprawdę klasę w tym sezonie, jeżeli chodzi o rozgrywki pierwszej ligi. Nieraz słyszało się teksty, że Gadżet żyje z Jasiurkowskiego Krzyśka, który jest fantastycznym napastnikiem, bo rzeczywiście jest na szpicy, kończy to, co mu koledzy podają. Oczywiście też trzeba podawać, więc to nie jest tylko Krzysiek Jasiurkowski, ale wielki ukłon dla niego. Ale w tym sezonie pokazujecie, że wasza kadra pomimo problemów, kontuzji czy też kartek, przychodzą koledzy i tak wygrywają.
No udało się faktycznie w tym sezonie pozbierać taką grupę chłopaków i tak fajnie udało nam się zgrać, że naprawdę, naprawdę możemy bez żadnych problemów zastąpić Krzyśka. No niestety kontuzja go wykluczyła. Mamy nadzieję, że jeszcze wskoczy chociaż na jeden ostatni mecz, czy tam na dwa, jakby się udało, żeby sobie powalczył o tego króla strzelców, bo tam możliwe, że nawet jeszcze jest na pierwszym miejscu, aczkolwiek to się okaże po tej kolejce. Więc no tak jak mówię, no, fajna ekipa się zebrała i mam nadzieję, że ta ekipa zostanie na przyszły rok na Ekstraklasę.
No właśnie, mówimy tu dzisiaj o sukcesie, trzeba się cieszyć. Za dwie kolejki będziemy lać szampana, wtedy oficjalne zakończenie. Ale też trzeba myśleć o przyszłości, będzie Ekstraklasa. Panie kapitanie, no była Ekstraklasa też na Ligie w Lidze Futsalu. Okej, niemiło może wspomnieć, że spadacie, ale też nie z własnej winy, bo mieliście problemy kadrowe. Ale czy będziecie bogaci w doświadczenia, bogaci o wiedzę, bogaci o nowe pomysły, jak zrobić, żeby tej Ekstraklasie zaskoczyć, jak na przykład firma budowlana Woźniak czy Walczyk w tym roku na Lidze Orlika?
Myślę, że tak, że będzie jakiś pomysł na grę, ale w sumie z tą grupą chłopaków myślę, że mamy duże szanse, żeby powalczyć. Przede wszystkim na pewno nie spaść, no niestety na hali nie udało się przez kontuzję, przez po prostu tam przez faul Krzyśka, także był zawieszony na chwilę, więc no ta końcówka nam nie wyszła, no i w barażach żeśmy spadli, ale myślę, że teraz, jeżeli się uda utrzymać kadrę taką jak teraz, to bez żadnych problemów myślę, że się w Ekstraklasie utrzymamy.
A teraz tak pół żartem oczywiście, zepsuliście mi cały system, bo na ogół mistrzów poznajemy w 13 albo w większości 14 kolejce, a Gadżet w 12. Za wcześnie, nie?
Nie, może nie.
<laughs> Oczywiście się śmieję, trzeba wam klasę oddać. No ale Krzysiek, uczciwie mówiąc, wygrywacie większość spotkań, nawet mało remisów. Czy była porażka? Chyba nie.
Nie było porażki, były dwa remisy.
No właśnie, także można ocenić sezon na 99,99%, że udany, bo zawsze można ten dziesiątkę procenta zostawić na jakąś, nie wiem, poprawkę, prawda?
No tak, jak Green Power zapłacą dobre pieniądze za tydzień, to może im odpuścimy.
O kurczę, to będziemy musieli wyciąć. I Krzysiek, ostatnie, ostatnie pytanie. No Ekstraklasa, Ekstraklasa. Każdy, powiedzmy kolokwialnie, o niej marzy, o niej śni. Wiadomo, że tak nie jest, ale tak wszyscy mówią. Na pewno będzie fajnie rywalizować z tymi najlepszymi, tym bardziej, że tak jak mówisz, macie fajną ekipę i nie sprzedacie skóry tanio.
Na pewno. Rok temu na hali, jak była pełna kadra, pokazaliśmy, że możemy wygrywać z najlepszymi, bo wtedy bodajże z Gold Teamem wygraliśmy. To bodajże drugi czy trzeci mecz był. No ale niestety posypała się później kadra i było jak było, więc w przyszłym sezonie Ligi Orlika myślę, że jeżeli zdrowie pozwoli wszystkim i tak dalej, to myślę, że napsujemy krwi nie jednym.
Ale Krzysiu, jeszcze muszę cię zmartwić, bo jeszcze nie macie tego awansu tak naprawdę do Ekstraklasy przyszłego sezonu, bo musicie się tak naprawdę za rok zgłosić. Będzie zgłoszenie?
Będzie na pewno.
<laughs> I o to mi chodziło. Gratulacje jeszcze raz. Przekaż całemu zespołowi. Gadżet Team mistrzem Sufiks pierwszej Ligi Orlika. Gratulacje i dziękuję za wywiad.
Dzięki piękne.